Witajcie do kolejnego filmu na moim kanale. Dzisiaj z takim. Sorry, to ja będę mówić, ale mogę później. Nie, to z chęcią coś zmieniło w moim wyglądzie. Tutaj się nie rysuje, ale o wiele ładniej wyglądam w różowych włosach. Mam świetny pomysł. Może się spytam mamy, czy by mi przefarbowała włosy. Albo w sumie powie... Nie, wolę sama przefarbować. Pojedziemy do sklepu i kupimy farbę. Świetny plan wymyślałam. Dobra, tylko teraz jakoś trzeba namówić mamy na to. Yy. Chodź na dół idziesz. Yy, bo muszę się spytać mamy, czy mi, czy pójdzie ze mną do sklepu kupić farbę. A po co ci farba? No, chcę pomalować włosy sobie, nie? Nie, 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 to, to nie. Jak ty masz pomalować sobie włosy, to ja maluję z tobą. Nie ma mowy, sama sobie maluj, spytaj się mamy. Ja maluję sama i nie mam zamiaru ci podawać mojej szarfy, mojej farby. To ja idę z tobą na dół. Ale co, jak idziesz ze mną na dół? Nie możesz, przecież to, to będzie... Mm. Ha, ha. A na pewno nie właśnie malować na sam kolor, co ja. Ja mam się pomalować sobie na różowy. Ej, to jest mój pomysł. Pomaluj sobie na niebieski albo na czarny, bo tak go lubisz. No w sumie pomaluję sobie na czarny. Ha. Gdzie jest mama? Ale teraz wróci. Gdzieś tam poszła. Okej, oglądaj tą bajkę twoją. Okej, jestem już. O, o dziewczynki. Mamo! Tak. A pójdziesz kupić zieloną farbę do sklepu, żeby pomalować mi włosy? No jasne. To był pierwszy mój pomysł. Mama, możesz za mną też pójść? A ty masz takie piękne włosy. A ona jakoś może. Ona jest jeszcze mała. Ale mamo, proszę. Możesz mi powiedzieć, na jaki kolor chcesz. Ja chcę na jaśny różowy. Ja chcę na czarny, bo wiesz, to jest mój ulubiony kolor. Nawet nie wiesz, jak będziesz brzydko w tym wyglądać. Błagam cię, wybierz jakiś inny kolor. Mamo, chcę czarny i koniec, kropka. Dobrze, ale jak później będą się z ciebie śmiać, że dziwnie wyglądasz, to twoja wina. Dobrze, no to możemy jechać do sklepu. Okej. Dobra, świetny plan, to my idziemy. Gdzie idziecie? Dziewczynki chcą mieć pomalowane włosy. A na jakie kolory? Ja chcę mieć na jasny różowy. Ja też chciałam mieć na różowy, ale jednak będę mieć na czarny. Zmień ten kolor jeszcze. Wiesz, jak będziesz strasznie wyglądać w czarnych włosach. Boże, będę pięknie wyglądać w czarnych włosach, a nie, że wy mi mówicie jakiś ten. Idziemy. Mm. Jak tam dojedziemy, to wy poczekacie w aucie. Dobrze, ja wam kupię te farby. Dobrze. Ale mamo, nie zrób tego co kiedyś. Czyli? Kiedyś byliśmy u fryzjera i to fryzjer nam malował włosy. Yy, dokładnie mi. Wybrałaś różowy, znaczy <laughs> różowy, fioletowy zamiast różowego. No bo w różowym byś źle wyglądała.
No to czemu Blanka może sobie wybierać, jakie chce kolory, czy tam jak ona miała na imię? Nie pamiętasz imienia swojej siostry? Nie. Jestem Maja, babo. Tak. A ty jesteś Lilka, jakbyś nie wiedziała. Dzień dobry, dzień dobry! Dość na malowanie. Yy, one chyba nie są na malowanie. My tylko jesteśmy na kupienie farby. Czekajcie w aucie, dziewczyny. Dobra. Nie, mm, czemu? Właśnie czemu? Właśnie czemu? Dobra, zostańcie tu, trzymajcie mi te klucze. Um, chcę kupić jasną różową farbę i czarną. Ej, dobrze, Agata, jasną różową farbę i czarną przynieś. Już się robi. I czarne, czarne, o nie, to jest brązowe. Tu mamy czarną i jasno różową, chyba taką. Dobra. Y, takie kolory mogą być? Y, Majuśka, czy taki kolor może być? Tak. Mm, Lilka, taki kolor może być? Jasne, że tak. Okej. Mogą być. Dobrze, dziękuję. To będzie dziesięć złotych. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Mm, jupi! Będzie malowanie, malowanie. Ale od razu chcecie mieć malowane włosy? Ja sobie poradzę, bardziej żebyś musiała pomalować Maję. O ty! Ja też sobie sam poradzę. Nie Majuszka, ja ci pomaluję, dobrze? Masz dopiero siedem latek, sześć latek. Nie musisz sobie malować włosów. Mam siedem. Już w tym roku siedem mam. Ale jeszcze masz sześć. Chodźcie. Mamy. Ta czarna jest, tak? Tak. Mogę najpierw pomalować skarbie Maję? Jasne, ja poczekam. Okej. Zdejmij tą y, tu i tu połóż. A czemu my jesteśmy tu? Bo tu potrzebna jest woda. Okej, teraz trzeba zmyć. Różowa woda jest. Tak, tak jest. Okej. Zobacz, jak pięknie wyglądasz. Ale wspaniale, mam różowe włosy, jest najlepiej. A na ile to jest? Yy, poczekaj. E, co? Sprzedali nam farbę na miesiąc? Jupi! Patrzcie, jak pięknie wyglądam. No, skarb jest pięknie. Chwilę, na ile to farba jest? Na miesiąc? Y Halo, kto zamówił farbę na miesiąc? Właśnie przeczytałam, że jest na miesiąc. Nie mam zamiaru farbować włosów na cały miesiąc. Może lepiej farbować na różowy? Nie ma mowy, chcę na czarny. Może jakoś później to się będzie dać zmyć. Dobrze, skarbie.
Dobra, teraz zmywam.
Ej, ale no, no serio dobrze nam trafiło. Ja go chcę
Dobra, raz śmierć. Co to jest?
Bo ja sobie
Mamo, ratunku.
jednego znajomego, który ma więcej od nas, żeby go potem prześcignąć.
Boże, jak ty wyglądasz? Przestań się śmiać. Mamo, no, ja wyglądam jak nie wiem. Mówiłem, nie far... Mówi... I co? Mówiłem, nie farbuj na czarno, będzie źle wyglądać. Boże, skarbie, może da się to jakoś zmyć? Chodź, kupimy kolor farby, taki jak masz włosy. A nie możemy po prostu pójść, żeby pani nam to zmyła? Nie, bo zmycie czarnej farby jest najtrudniejsze. Mm. Nigdy więcej nie kupujemy farby do malowania. Dlaczego? Bo one są na cały miesiąc. To miało być na tydzień. Ja mówiłam pani, żeby kupiła, że chcemy kupić farbę na tydzień. Ale mamo, w tym sklepie są te na tydzień, to te są mo- mega mocne. Aha. Czarny jest mega mocny. Dzień dobry, byśmy chcieli oddać tą farbę i przefarbować córce włosy na ten kolor, co miała. Tak jakby zmyć. Dobrze. Marta! Już się robi. Aha, czy tak się nie da. Mhm. Nie ten kolor. Jaki masz mała kolor włosów? Nie wiem. O, chyba ten.
Ma to sens w sumie. Kurde, póki co nie. Gramy z, gramy z tym randomem.
O.
Ale i tak z nim grajmy ponownie. Bo na przykład jak będzie miał więcej ode mnie pucharków, to ty go możesz wyzwać, na przykład ja zaproszę. Chyba że będzie miał do czterdziestu pięciu k, to wtedy mogę zaprosić.
Okej. Mm, to jest chyba swój kolor, zobacz. Boże, pani jest najlepsza, dziękuję. Zbawienie. Mm, proszę bardzo. Ja tylko jeszcze usiądź tu i ja ci jeszcze zrobię tym sprayem specjalnym. Tak, żeby na pewno ten czarny się nie przebił przez ten kolor. Dlaczego nie chcieliście zmywania? Mama mówi, że czarny to jest najgorszy kolor do zmywania i że go się prawie nie da zmyć. A, a przepraszam, wy chcieliście na tydzień. To na tydzień tylko są tutaj te mocne i nawet czarnego nie ma. No. Mamy tak, że tu jest na miesiąc. Tu są mm, na też... Chwila, nie. Ten różowy też był na miesiąc, on powinien być w tym środku. Są na miesiąc, tu są na dwa miesiące, tu jest na tydzień. Aha. Jeszcze taki specjalny lakier ci dam, żeby na pewno ten czarny się nie przebił.
Jak się przebije, proszę przyjść. Dziękuję. Boże, mamo, zbawienie jest już dobrze. Pięknie wyglądasz. Nigdy więcej nie farbujemy włosów. A co z Mają? Ona chciała zostawić tak jak ma, więc no, czemu nie? Dziękujemy bardzo, do widzenia, do widzenia. To może teraz do Maczka jakiegoś pójdziemy? Z chęcią, jestem taka głodna. Dziękujemy, do widzenia, do widzenia.